Cześć i czołem, co my tutaj mamy? Ssangyong Tivoli. Ssangyong Tivoli, czyli najmniejszy crossover w gamie SsangYonga, ogólnie najmniejsze auto w gamie SsangYonga, jakie możecie kupić w Polsce. Pomimo tego, że marka ssangyong jest już na naszym rynku od dobrych parunastu lat, to w dalszym ciągu wielu klientów, wiele osób podchodzi do SsangYonga z pewną rezerwą, z pewnymi uprzedzeniami. Jest to marka egzotyczna na naszych drogach. Czy słusznie? Moim skromnym zdaniem absolutnie nie. Zobaczcie chociażby na stylistykę tego auta. No, SsangYongi na przestrzeni kilkunastu ostatnich lat wykonały olbrzymi skok jakościowy, jeśli chodzi o projekty nadwozia i nie tylko, ale o tym powiem Wam nieco później. Tivoli wygląda jak typowy mały crossover, typowy miejski crossover i moim skromnym zdaniem nie ma się tutaj absolutnie czego wstydzić. Ostatni lifting zmienił najbardziej przednią część nadwozia, zniknęła taka typowa atrapa chłodnicy. Na tym elemencie pojawił się napis Tivoli. Nie znajdziemy już tutaj znaczka SsangYonga, znajdziemy za to trzy takie elementy chyba ozdobne, bo to raczej nie pełni żadnej innej funkcji. No i auto centralnie z przodu może się podobać, może robić wrażenie. Zresztą jak jeżdżę tym samochodem, to powiem Wam szczerze, że wiele osób się za Tivoli ogląda. Pokażę Wam jeszcze ten samochód z tyłu. Tutaj lifting zmienił już niewiele, są nadal dostępne lampy LEDowe, tak wyglądające. Jest duży napis Tivoli na tylnej klapie, a samochód centralnie od tyłu prezentuje się tak. Wstydu nie ma, słuchajcie, zobaczymy, jak jest w środku. We wnętrzu Tivoli nie tylko nie ma wstydu, ale powiem więcej, tu jest naprawdę przyjemnie, naprawdę fajnie, naprawdę nowocześnie. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony odbiorem tego samochodu zza kierownicy, natomiast jeśli patrzycie na ten model przez pryzmat ceny, to muszę Was uprzedzić, że za 9 dyszek, bo mniej więcej od takiej kwoty startuje Tivoli, nie dostaniecie tak wyglądającego i tak dopasionego egzemplarza. Ten model, ten egzemplarz, w którym aktualnie siedzę, który Wam pokazuję, kosztuje mniej więcej 150 tysięcy złotych. Tak czy siak, zobaczmy, co my tutaj mamy. Jakość wykonania przyzwoita, solidna, tak bym ją określił. Sporo twardego plastiku, twardego materiału, ale słuchajcie, tutaj nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy podczas jazdy. Dodatkowo w pakiecie skórzanym mamy skórzaną tapicerkę foteli oraz takie skórzane wstawki na boczkach drzwi. Wszystko okraszone jest jeszcze takimi pomarańczowymi akcentami, modnymi, fajnie rozweselającymi wnętrze. System multimedialny w pełni oparty o dotyk, z wyjątkiem tego fizycznego pokrętła głośności. Czytelny, z nieprzekombinowaną grafiką. Myślę, że po kilku dniach będziecie znali ten system jak własną kieszeń. Poniżej mamy także oparte o pola dotykowe panel klimatyzacji, natomiast fajnie, że on jest wydzielony i na przykład chcąc zmienić temperaturę, nie musimy gdzieś tutaj grzebać w tych multimediach, tylko mamy do tego oddzielny panel. Poniżej mamy, zobaczcie, przycisk, który służy między innymi do wentylowania przednich foteli. Tak, taka opcja w SsangYongu Tivoli także jest dostępna, a jeszcze niżej mamy przycisk od trybów jazdy. Te tryby jazdy są trzy: normalny, sportowy oraz tryb winter na zimę.
A tutaj przydaje się ten przycisk szczególnie w zimę albo w jakimś kopnym piasku, przycisk blokujący na stałe napęd na 4 koła. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę, jeśli chodzi o wyposażenie. Zobaczcie, w SsangYongu Tivoli w 2024 już roku nadal dostępna jest taka bardzo tradycyjna, oldschoolowa wręcz zapalniczka. Pokażę Wam jeszcze zegary, oczywiście wirtualne, cyfrowe, współczesne, nowoczesne. Zegary, które mają bardzo fajny tryb. Zobaczcie, tutaj wyświetla mi się dokładnie to samo, co na tym panelu. Jeśli na przykład przełączę się tylko na widok nawigacji, proszę bardzo, to tutaj też mam tylko widok nawigacji. Jeśli wybiorę sobie na przykład źródło audio, to tutaj mamy ten sam widok. Mało tego, jeśli zepnę samochód na przykład z Apple CarPlayem albo Android Auto i będę wyświetlał ten obraz tutaj, to tutaj także na przykład mapy z Android Auto lub Apple CarPlaya będą również wyświetlane. Oprócz tego widoku mamy jeszcze kilka bardziej tradycyjnych animacji, że tak się wyrażę. Mamy nawet, zobaczcie, taki widok, który pokazuje, że to auto to ma chyba z 500 koni. Zaraz wejdziemy w jakąś prędkość nadświetlną, mówiąc oczywiście pół żartem, pół serio. Co poza tym mogę Wam jeszcze tutaj pokazać? Pokażę Wam praktyczne rozwiązania, czyli mamy tutaj jedno złącze 12-woltowe, mamy tylko jedno złącze USB i to starszego typu. Mamy dwa cup holdery, jest tutaj jeszcze ładowarka indukcyjna, jest schowek przed pasażerem dość spory, tam zobaczcie, gaśnica bez problemu się zmieściła. No i jest jeszcze schowek w podłokietniku. Ogólnie bardzo pozytywne, bardzo poprawne wnętrze, które dla wielu osób może być zaskoczeniem. Jak najbardziej pozytywnym zaskoczeniem. Jeśli chodzi o ilość miejsca na tylnej kanapie, to słuchajcie, jest tutaj przyzwoicie. Fotel kierowcy mam ustawiony tradycyjnie pode mnie, czyli pod gościa o wzroście 180 cm i na kolana, na nogi tej wolnej przestrzeni mam tutaj całkiem sporo. Stopy też bez większego problemu mogę włożyć pod fotel. Zamiast typowych gazetowników na oparciach mamy takie gumki. Rozwiązanie znane mi chociażby z pierwszego Captura. Swoją drogą tam także występowały w takim pomarańczowym kolorze. Rozwiązanie moim zdaniem totalnie nietrafione. Wyobrażam sobie dzieciaki siedzące z tyłu i robiące w ten sposób. No, myślę, że podczas jazdy będzie to Was mocno irytowało. Co poza tym? Poza tym nie mamy tutaj żadnego nawiewu, nie mamy także żadnego złącza USB, także jest wygodnie, ale skromnie. Bagażnik najmniejszego SsangYonga ma pojemność 427 litrów, chociaż przyznam szczerze, że na pierwszy rzut oka wydaje się być dużo mniejszy. Wydaje się być płytki przede wszystkim, bardzo płytki, ale wystarczy, że podniosę podłogę i tutaj już zyskujemy naprawdę sporo dodatkowej wolnej przestrzeni. Na dodatek ten element możemy sobie zamontować w ten sposób i mamy taki bagażnik podzielony niejako na dwie części. Bardzo fajne, bardzo praktyczne rozwiązanie. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeden haczyk, mamy lampkę, widzę także w nocy będziemy widzieli, co w tym kufrze mamy. Tutaj także mamy takie sznurki, gumeczki, można za nie coś Wsadzić. Mamy złącze 12 V, no i jest jeszcze oparcie tylnej kanapy dzielone w stosunku 40 do 60. Także bardzo praktyczny kufer. Pod maską SsangYonga Tivoli pracuje silnik 1.5 turbo. Jest to jednostka benzynowa z czterema cylindrami i zarazem jest to jedyny silnik, jaki w tym modelu możecie mieć. 163 konie mechaniczne mocy generuje ta jednostka napędowa, 280 Nm maksymalnego momentu obrotowego oraz standardowo łączona jest z manualną sześciobiegową skrzynią biegów oraz z przednim napędem. W opcji dostępny jest tutaj sześciobiegowy automat lub, co nie jest takie oczywiste w tym segmencie, napęd na 4 koła. Co prawda na stronie SsangYonga nie znalazłem żadnych informacji na temat przyspieszenia od 0 do 100 km na godzinę, ale subiektywne odczucia z jazdy tym samochodem pokazują, że auto nie jest zawalidrogą. Jak wspomniałem na samym wstępie, wiele osób do produktów marki SsangYong podchodzi z dystansem, podchodzi z pewną rezerwą, podchodzi nawet z obawą, że takiego groźnego słowa użyję, ale po kilku dniach spędzonych z modelem Tivoli stwierdzam, że ten dystans i te obawy są zupełnie bezpodstawne. Model Tivoli to bardzo fajny, bardzo dopracowany, bardzo przemyślany i nowoczesny crossover. Jestem niemalże pewien, że tutaj gdybyśmy zamiast znaczka SsangYonga umieścili znaczek na przykład Forda, Opla czy innego Peugeota, to wiele osób dałoby się nabrać, że jest to właśnie produkt jednej z tych bardziej uznanych na naszym rynku motoryzacyjnych firm. Okej, Tivoli nie podnieca, nie angażuje w prowadzenie, nie podnosi adrenaliny. To auto, które po prostu jeździ, skręca i hamuje i na dodatek, słuchajcie, odpala na mrozie, bo nagrywam ten materiał przy minus 12 stopniach Celsjusza na zewnątrz. Okej, mógłbym się przyczepić do gumowego układu kierowniczego, ale umówmy się szczerze, kto w tym segmencie, kto w tej klasie oczekuje od auta układu kierowniczego precyzyjnego, niczym w Porsche 911 GT3. Nie mogę natomiast przejść obojętnym obok średniego spalania, ponieważ w cyklu mieszanym to auto spaliło ponad 9 litrów na 100 km. 9 litrów na 100 km w miejskim crossoverze z silnikiem 1.5 turbo, no ciut za dużo. Natomiast ogólna ocena tego samochodu jest pozytywna, zaskakująco nawet pozytywna, tak może powiedzieć kilka osób, które tym samochodem w ogóle nie jeździły, ale sugerują się tym, co przeczytały w internecie i sugerują się swoimi uprzedzeniami do marki SsangYong. Jak już wspomniałem, uprzedzenia są zupełnie zbędne. Jeśli więc poszukujesz tego typu auta, jeśli szukasz miejskiego crossovera, warto może spojrzeć w stronę modelu Tivoli.